W dzisiejszym odcinku temat NAC i 802.1x, a konkretniej czym różni się jedno pojęcie od drugiego pojęcia. To najpierw NAC, Network Access Control, czyli dostęp do sieci ma być kontrolowalny. To jest koncepcja, w której my nie tylko uwierzytelniamy urządzenie do sieci, ale jednocześnie sprawdzamy pewne parametry na stacji końcowej. Na przykład sprawdzamy, czy ma antywirusa ta stacja końcowa, czy jest odpowiedni poziom łatek zainstalowanych do systemu operacyjnego i wiele innych parametrów możemy tam sprawdzać dodatkowo. To jest NAC, czyli taka szersza koncepcja wdrożenia kontroli dostępu do sieci. 802.1x natomiast jest standardem uwierzytelnienia do sieci. I polega to na tym, że mamy możliwość zalogowania się użytkownika do sieci, gdy jeszcze nie ma adresu IP. Czyli to jest standard, który mówi o tym, że podłączamy urządzenie końcowe do sieci, zanim będzie możliwa komunikacja sieciowa, między innymi zanim będzie mógł być przyznany adres IP, to my potrzebujemy wymienić informacje pomiędzy urządzeniem końcowym, jakimś komputerem, laptopem, a naszym systemem centralnym najczęściej. Uwierzytelniać czasem też można na przełączniku, ale to jest bardzo jakiś taki mało typowy scenariusz. Czyli między urządzeniem końcowym, które nie ma adresu IP, a systemem Radius. I polega ten cały schemat na tym, że jest to protokół warstwy drugiej pomiędzy przełącznikiem albo punktem dostępowym, a urządzeniem końcowym. Czyli jest wymieniana ramka warstwy drugiej, nie ma IP żadnego, w którym jest przesyłana informacja o tym, że urządzenie chce się podłączyć. Następnie będzie przekazywana informacja o tym, jaki jest sposób tego uwierzytelnienia, bo mogą być różne metody. No ale przyjmijmy na początek dla tego przykładu najbardziej typowy, póki co przynajmniej, czyli login i hasło. To jest jakby opcja podstawowa. No i ten login i hasło trzeba w jakiś sposób przekazać do systemu Radius w momencie, kiedy nie mamy adresu IP. I właśnie ten protokół, czy ten standard 802.1x określa protokoły, tam mamy też kilka różnych opcji do wyboru, ale najczęściej dzisiaj opieramy się na Ethernecie, czyli przesyłamy w ramce ethernetowej informacje o użytkowniku i haśle. Dodatkowo ono może być tam, taka bym powiedział, prawie zaszyfrowana, o tak.
No i to jest jakby ten pierwszy krok, natomiast ten przełącznik albo punkt dostępowy musi tą informację jeszcze przesłać do systemu Radius. Pomiędzy przełącznikiem a systemem Radius jest komunikacja już w oparciu o IP, czyli przełącznik musi mieć IP i system Radius musi być skonfigurowany i mieć IP przypisane. Ale oczywiście to nie jest wszystko. Najczęściej jeszcze musimy przypisać współdzielony klucz symetryczny pomiędzy Radiusem, przełącznikiem lub access pointem, tak żeby było wiadomo, że to urządzenie sieciowe może się komunikować z danym systemem Radius. I to jest całkowity początek. I to jest jakby ta część uwierzytelnienia w oparciu o ten standard 802.1x. Oczywiście Radius musi mieć odpowiednio skonfigurowaną politykę, musi wiedzieć, w jakim źródle sprawdzić, czy ten użytkownik istnieje, musi być w stanie odpowiedzieć właściwie do danego urządzenia. To urządzenie w zależności od tego, jakiego producenta jest, różne parametry wspiera, więc ta konfiguracja na systemie Radius musi być wykonana, ale załóżmy, że już jest. No i to urządzenie końcowe mówi, że jestem Jan Kowalski, mam takie i takie hasło, to jest przekazywane przez przełącznik, jeżeli mówimy o przewodowym uwierzytelnianiu. Radius sprawdza, ma takiego użytkownika, odpowiada do tego przełącznika Radius Accept, takim atrybutem i od tego momentu ten przełącznik otwiera port, czyli umożliwia normalną komunikację dla tego urządzenia. Co więcej, jest w stanie zamarkować, że ten ruch, czy to urządzenie jest związane z użytkownikiem Kowalski. Czyli mamy już tutaj identyfikację jednoznaczną tego, jakie urządzenie i jaki użytkownik jest podłączony. I to jest warstwa 802.1x. Tu nie mówimy o NAC-u jeszcze. NAC jest dodatkową, jak wspomniałem, nakładką na to, że my jeszcze oprócz tego, że otwieramy ten port, to możemy zweryfikować, czy parametry bezpieczeństwa stacji końcowej, na przykład aktualizacji łatki, są zainstalowane i dla nas jest to urządzenie, które możemy dopuścić. Tu oczywiście możemy różne warianty stworzyć, możemy dopuścić w pełnym zakresie, jeżeli spełnia nasze wymagania, albo na przykład w ograniczonym profilu, jeżeli tych wymagań nie spełnia. No bo wystarczy sobie taki prosty przykład wyobrazić, że poziom łatek jest niewłaściwy, albo bazy danych do antywirusa, czy tam do EDR-a teraz niewłaściwe, trzeba coś zaktualizować. No to jak nie umożliwimy całkiem komunikacji, czyli zablokujemy ten port, dopóki się ta sytuacja nie poprawi, to ten użytkownik czy ten komputer nigdy nie będzie miał szansy się zaktualizować, no bo nie będzie miał łączności z siecią. Więc najczęściej stosuje się taki schemat, że w trybie takim ograniczonym, na przykład takiej kwarantanny, podłączamy tego użytkownika do sieci firmowej, tak żeby mogła zajść ta cała procedura aktualizacji do stanu taki, jak wymagamy dla stacji końcowej.
No i jeżeli to sprawdzamy, to to już jest plus ten 802.1x jest pełnym NAC-iem. Oczywiście tutaj możliwości się nie kończą, bo możemy i nawet powinniśmy rozważyć, jeżeli mamy uwierzytelnienie do sieci, na przykład drugi czynnik uwierzytelnienia. Załóżmy, że będzie to firmowy profil urządzenia mobilnego i mamy oprócz tego użytkownika i hasła, które wpisujemy. Możemy wymagać, że raz dziennie na przykład musi jeszcze dodatkowo potwierdzić z telefonu, że Jan Kowalski to Jan Kowalski w momencie, kiedy się uwierzytelnia do sieci. I mamy drugi czynnik uwierzytelnienia, czyli podnosimy poziom bezpieczeństwa. Dlaczego to jest takie kluczowe i ważne dzisiaj? Dlatego, że jeżeli mówimy o tym, żeby ograniczyć dostęp do zasobów per konkretna rola, per konkretny użytkownik, no to jest potrzebne po pierwsze rozpoznanie, że to jest konkretny użytkownik, a po drugie jest konieczne też określenie, jaki poziom dostępu ma mieć. I tutaj jeżeli chodzi o systemy nakowe, czy radiusowe, czy też uwierzytelnienie 802.1x, to mamy pewne metody ograniczania tego dostępu do tego minimalnego profilu danego użytkownika, ale to nie jest takie elastyczne rozwiązanie. To jest dobre rozwiązanie, jeżeli chcemy ograniczyć na przykład do ruchu tylko wychodzącego do naszej centrali albo do internetu. Natomiast jeżeli byśmy chcieli analizować pewne zdarzenia i pewne sytuacje na poziomie aplikacyjnym, potrzebujemy firewalla aplikacyjnego, który potrafi warstwę aplikacyjną rozpoznać i odpowiednie reguły zastosować. Czyli że dla danego użytkownika na przykład blokujemy YouTube'a albo Facebooka. I wtedy mamy możliwość zaimplementowania polityki aplikacyjnej. Ale jak połączyć 802.1x, NAC-a i aplikacyjną politykę na firewallu Next Generation? Stosuje się integrację, czyli system radiusowy, NAC-owy wysyła informację, że teraz ta sesja, czyli konkretnie ten adres IP i ten MAC adres, to jest Jan Kowalski. I dopóki się ta sytuacja nie zmieni, my możemy to monitorować oczywiście na poziomie systemu radiusowego, no to firewall dostaje dynamiczną informację do grupy, którą mu wcześniej przygotowaliśmy, czyli załóżmy, że to jest grupa magazynier i ta grupa ma już swoją określoną politykę. My natomiast jak uwierzytelniamy użytkownika do sieci, to przesyłamy tę informację do firewalla, a firewall wpisuje do dynamicznej grupy właśnie magazynierzy. I w momencie, kiedy się ten użytkownik odłączy, to ten nasz system radiusowy potrafi poinformować firewalla, że ta sesja już, ten adres IP i ten MAC adres nie należą do Jana Kowalskiego, tylko po prostu powinny zostać usunięte już z tej tablicy sesji. I w ten sposób możemy rozbudowywać ten mechanizm wykrywania, co to jest za użytkownik, identyfikowania tego, następnie przypisania polityki, w tym również polityki aplikacyjnej i ograniczania dostępu.
To jest bardzo też ważne pod kątem rozwijania jakby do zalecanych nowoczesnych modeli bezpieczeństwa, a modele te mówią, że cały system monitorowania bezpieczeństwa powinien być dynamiczny. Czyli jeżeli mamy systemy EDR-owe na przykład, NDR-owe, XDR-owe, czy cokolwiek innego jeszcze tam nie będziemy mieli i wykryjemy jakąś sytuację, która jest związana z danym użytkownikiem, że ten użytkownik stanowi zagrożenie, na przykład zainstalowano mu jakiś malware na komputerze i on nieświadomy niczego jest podłączony jako Jan Kowalski do naszej sieci, ale stanowi dla nas zagrożenie. I póki się to zagrożenie nie wyeliminuje, powinien dostać przynajmniej ograniczony profil, jak nie wyłączenie całkiem dostępu do naszej sieci firmowej. No więc jak to zrobić? Trzeba integrować te polecenia, które wysyła Radius i poziom uprawnień, który Radius nadzoruje, jeżeli chodzi o dostęp do naszej infrastruktury, z systemami bezpieczeństwa typu EDR, NDR, XDR czy inne elementy. I jeżeli dostaniemy taką informację z zewnątrz, że ten użytkownik jest zagrożeniem, taka informacja automatycznie powinna być przekazana do Radiusa i zgodnie ze skonfigurowaną polityką wyłączenie lub obniżenie poziomu dostępu, czyli wyizolowanie tego użytkownika tak, żeby nie mógł ktoś, kto atakuje, dostawać się do naszych krytycznych elementów systemu. Ciekawi Cię, do jakich najczęściej się dostają w takim scenariuszu atakujący? No przede wszystkim to, czego szukają, to kontrolera domeny. To jest pierwsza rzecz, którą zawsze atakujący w takim typowym środowisku korporacyjnym szuka, bo kolejnym krokiem jest próba dostania się do tej domeny, zalogowania się, a następnie podniesienie uprawnień do poziomu administratora domeny. Jeżeli ma atakujący poziom uprawnień, czyli zna na przykład login i hasło, a nie ma drugiego czynnika uwierzytelniania do domeny, no to jest w stanie kontrolować wszystkie nasze krytyczne systemy zazwyczaj i to już jest bardzo słaba sytuacja. Więc jeżeli mamy na przykład takie zdarzenie, że wykrywamy, że ten endpoint ma malware i zaczyna na przykład skanować sieć i taka sytuacja została wykryta, ten trigger, czyli ten element wyzwalający został wysłany do systemu Radius, przełącz tego użytkownika w stan kwarantanny, to automatycznie ten profil powinien umożliwić odłączenie od krytycznych systemów, w tym od możliwości komunikacji z kontrolerem domeny. A jak się możesz domyślić, jeżeli mamy stację końcową, która jest kontrolowana przez AD, no to naturalnie musi mieć dostęp do kontrolera domeny. Więc to jest element, który nas wystawia na ryzyko i dlatego ten krok dynamicznego ograniczania dostępu do naszych krytycznych zasobów, w tym do kontrolera domeny, w momencie wykrycia zagrożenia jest tak kluczowy. Nawet się okazuje w praktyce, że jeżeli mamy tą procedurę ręcznie napisaną, czyli jest jakiś SOC, ktoś tam potrafi wykryć takie zdarzenie i skorelować te różne elementy, które o tym świadczą i wysłać taką informację, to najczęściej to jest po prostu zbyt długi okres czasu. Już do tego momentu może być poinstalowane w innych systemach backdoory, jakieś webshelle, inne miejsca, w których będzie mógł być zagnieżdżony ten atakujący i nadal będzie próbował się dostawać do tego kontrolera domeny. Więc to jest element, który jest rekomendowany przez wszystkich dzisiaj, czyli żeby architektonicznie, jak się patrzy na infrastrukturę, ograniczyć minimalnie możliwości wektory ataku tych, którzy będą próbować to robić, czyli wszystkich, którzy jakieś akcje socjotechniczne czy malware będą instalować na tych naszych urządzeniach, tych naszych użytkowników, lub będą po prostu ich przekonywać do pewnej akcji zainstalowania zdalnego pulpitu, AnyDesku czy cokolwiek innego. Więc to nam pozwala wtedy szybciej reagować z punktu widzenia naszych narzędzi wykrywania zagrożeń, ataków. I najczęściej jest właśnie tak, że ten atak jest prowadzony pewnymi etapami, pewnymi krokami, czyli najpierw jest zazwyczaj uzyskanie jakiegoś podstawowego dostępu, typu malware na przykład na stacji końcowej, potem jest rozpoznanie, czyli ten atakujący stara się rozpoznać, co jest dostępne w danym środowisku, jakie systemy krytyczne może tam znaleźć. Kolejnym krokiem jest próba ataków tych systemów, następnie eskalacja uprawnień, dostanie się do kolejnych systemów, znowu eskalacja uprawnień, tak aż dostanie dostęp do wszystkiego, co potrzebuje, a najczęściej, jeżeli chodzi na przykład o typ ataku ransomware, no to dotyczy on oczywiście domeny, potem dotyczy szukania backupów, dotyczy dostępu do storage'y, tak żeby można było wszystkie dane pozyskać, ściągnąć, a następnie zaszyfrować całe środowisko. No to są najczęściej kroki, które są podejmowane i zaprojektowanie tej architektury w sposób ten Zero Trust Access, czyli minimalnego poziomu dostępu, ogranicza bardzo to ryzyko. I tylko przykład na koniec podam. Włamania do Okty, był też taki głośny dla tych, którzy śledzą, przypadek w Cisco. Był ostatnio tu również Cloudflare i te przypadki wiążą się właśnie z tym, że dostano dostęp, ten atakujący otrzymał dostęp do stacji końcowej, najczęściej serwisanta. A serwisanta z tego powodu, że często ta część usług jest outsourcowana i po prostu polityka na stacjach końcowych jest mniej rygorystyczna niż bezpośrednio kontrolowanych przez daną firmę, co ułatwia dostęp, ale umożliwia oczywiście wtedy tylko dostęp do danego systemu. Jest jeszcze jeden bardzo ważny element, który warto mieć na uwadze, jeżeli chodzi o ograniczanie dostępów dla poszczególnych pracowników. Jeżeli nastąpi taki incydent, Będzie jakieś włamanie, ransomware wykryty, kompromitacja, cokolwiek to będzie, no oczywiście należy zabezpieczyć ślady i przeprowadzić dochodzenie. I teraz, jeżeli będzie takie dochodzenie prowadzone i na przykład, tak jak miał to w tym przykładzie Cisco miejsce, że powodem jakby, czy miejscem kompromitacji była stacja końcowa tego serwisanta, no to wtedy się zastanawia ten, kto prowadzi to dochodzenie, do czego ten serwisant miał dostęp. I przede wszystkim sprawdza wszystkie systemy, do których ten typ roli miał dostęp. No i teraz wyobraź sobie, że nie masz podziału na role, nie masz uwierzytelnienia do sieci, masz ileś tam systemów krytycznych. Jeżeli ktoś będzie miał taką sytuację i zostanie skompromitowany jakikolwiek system, to ten system ma dostęp do wszystkich systemów. Nie mówię, że może się do nich zalogować, ale ma dostęp taki sieciowy, że można próbować wykonywać ataki. A to już z kolei powoduje, że cały ten proces prowadzenia dochodzenia jest utrudniony, bo mamy dużo więcej systemów, które musimy analizować, dużo więcej logów, więc sami sobie utrudniamy życie i zwiększamy ryzyko skutecznego ataku, jak i skutecznego dłuższego bycia w tej sieci, jeżeli nie zostanie wprowadzony ten koncept Zero Trust Access. Oczywiście ten koncept wprowadzony może być dopiero w momencie, kiedy jesteśmy jako organizacja wystarczająco dojrzali do tego, czyli mamy identyfikację użytkowników, mamy wprowadzone uwierzytelnianie, mamy jasność, jakie aplikacje działają, które się do czego powinny łączyć. To nie jest wcale takie trywialne, warto się nad tym zastanowić i iść w tym kierunku, bo to jest zawsze jakiś proces, żeby taką koncepcję Zero Trust Access wdrażać. Jeżeli masz jakieś pytanie co do tego, to oczywiście pisz w komentarzu. Na dzisiaj to tyle i do usłyszenia w kolejnym odcinku.